Yo, yo. Nie będę ściemniał, po co to robię? Po to, byś usłyszał mnie w końcu, człowiek. Zapamiętał moją ksywę W W M C. Zrobię rozrywę po to, by poruszyć twój mózg, twoje ciało leniwe. Ważne, by w życiu robić, co się kocha. Jedni zakochują się w dziewczynie, a drudzy w muzyce, a jeszcze inni w alkoholu czy prochach. Ja robię rap, właśnie tak, znam życie, znam temat W W M C, ludzie siema. Nigdy w życiu tak nie ma, że wszystko się udaje, ale warto dożyć do celu, spełniać marzenia, a moim największym jest scena W W M C. Nawijam z podziemia, udowadniam, że drugiego w Rzeszowie jak mój rap nie ma. Już opadła ci szczena, jestem po to, by pokazać, co potrafię. Pozdrawiam swoich ludzi i swoją okolicę, Świlcze i melanżową stację. Kto mi przyzna rację, mam własną inspirację, mam motywację. Nie ma co, gram w życiu o wszystko, bo całe swoje życie postawiłem na muzykę, postawiłem na rap, bo chcę podbić cały świat, to ja, W W M C, wariat. Nie ma co, gram w życiu o wszystko, bo całe swoje życie postawiłem na muzykę, postawiłem na rap, bo chcę podbić cały świat, to ja, W W M C, wariat, wariat. Będę nawijał ciągle, będę robił, jak to czuję. Wiem, że znajdą się szuje, co nie jeden skrytykuje. Co zazdrości, poklika w klawiaturę. Ja ci powiem z góry, lepiej pobaw się chujem. Ja nigdy nie będę miał dość, nie robię tego na złość. To mój rap, to moje przemyślenia, bo to z życia temat. Robię to od serca, W W M C to ja, rapowy morderca. Mój rap jest jak ospa wieczna, rozpowszechnia się wirus, a lekarstwa na to nie ma. Przepowiadam, że będzie wielka epidemia. Ludzie, Ema, Ema. Nie ma co, gram w życiu o wszystko, bo całe swoje życie postawiłem na muzykę, postawiłem na rap, bo chcę podbić cały świat, to ja, W W M C, wariat. Nie ma co, gram w życiu o wszystko, bo całe swoje życie postawiłem na muzykę, postawiłem na rap, bo chcę podbić cały świat, to ja, W W M C, wariat, wariat.